<laughs> To witamy wszystkich serdecznie, Janek i Mazu.
Dzień dobry, witam, witam, witam.
A więc
Humorki dopisują, humorki dopisują, więc możemy,
humorki nie dopisują, więc no lecimy dalej.
możemy zaczynać.
Weź, tu można spaść. Janek, chodź tutaj. Chcesz przetestować?
Więc pewnie, że tak.
Chyba nie w tej grze. O, ty.
Mówisz, że się da?
Nie wiem.
I nie da się. Bo? No.
A no, nie da się. No to się nie da.
Szkoda. Szkoda.
Kontynuujemy. Jesteśmy w sumie w momencie, kiedy skończyliśmy ostatni odcinek.
Tak jest.
A co się działo, no to do nadrobienia.
Mhm. Pewnie, że tak.
Postać mi zwolniła. O, dobra, jednak nie. Eksploracja. Czy jest coś takiego jak eksploracja w tej grze?
Eksploracja, eksploracja.
Vincent, get over here.
Idę, idę.
Róż dupę.
Vincent, a little help here?
Mm. Patrzysz mi się na dupę?
You got it? Yeah, I got it.
To komu?
Trzymaj to, trzymaj to, trzymaj to. Ty kurde, bandy, to byś mnie zabił, no.
Wait, wait, wait.
No, bez problemu.
Pały, pały! Cicho, cicho.
There's a camp down there.
A, obóz, okej.
Yeah, but it looks empty.
Okay. Monkę.
Monka giga.
Yeah, you're probably right.
No. To nie masz racji, no. No to co ty?
Let's check it out. Maybe there's something to eat there.
Coś do jedzenia? W sumie trochę głodny jestem, potwierdzam.
You ever go camping, Vincent?
Few times when I was a kid.
With the old man?
Lap.
Nah, my uncle actually.
Łap rybę.
Lap.
And you liked it?
Yeah.
Who wants to sleep outside on the cold, hard ground when you got a perfectly good bed at home?
Czy mogę złapać rybę?
Beach sleeping in a nine by five room with bars, though.
Rybko!
Well, you got that right.
Nie odpływajcie!
But seriously, though, why risk it?
Łapię!
Risk what? Wild animals, bugs,
Łapię!
Mamy chyba.
no civilization, no toilet paper.
Chyba nie. Rozpalcie ognisko.
Fresh air, no one bugging you, cooking over a fire.
Złapcie po jednej rybie.
It ain't all bad.
Maybe not.
Jak mam złapać jedną rybę?
Jak?
But still, no toilets?
Ręką?
Well, that's the charm with it.
No się.
Czy można zrobić coś a la włócznie? Chyba że trzeba... Dmuchaj, o! Mogę dmuchać.
I'm gonna need some more wood for the fire. I'm gonna need some more wood for the fire.
<laughs> Chociaż to źle zabrzmiało.
Więc dmuchaj, dmuchaj, dawaj.
I'm gonna need some more wood for the fire.
A, więcej drewna.
Idę już idę. Okej.
Hmm, should be able to make a spear with this knife.
O. Okej.
Just a little more.
Może włócznię jakąś, dobra. Dzida.
Dzida pełna moc. G T A.
Gałązki, dobra, dawaj gałązki.
A, jak w tym.
I should be able to find some wood over there.
Green, For Green Forest.
Green Forest?
Green Forest. <laughs>
Tak to się nazywają, no na pewno, tak, tak.
Green Hell.
Dwie gierki połączyć w jedno.
Weź się.
Ah, that ought to do.
Weź się zablokuj, bo one mi spierdzielają. Chodź.
Czekaj, bo ja to dmucham.
Nie dmuchaj, no, nadmuchasz się w domu.
Dmucham, bo cię wy... Co?
Ty chamie.
Damn it!
Weź się.
Czekam dzidę. Czekam dzidę, cicho.
Almost there.
Almost dead. No nie wiem. W Far Cry'u się lepiej łowi ryby.
Idę, idę od drugiej strony gdzieś.
Wszystko do ciebie płynie. Łapie. Tu się okaże, że jest jakiś lepszy sposób.
I takie proste kurde. Mam jedną.
Not bad.
I'm a natural,
Mam
Okej, nice,
baby!
jedną.
zajebiście.
<laughs> Się okaże, że był jakiś łatwiejszy sposób, typu rzu- rzucenie tym.
Chyba się nie da.
Nie, chyba nie. Dobra, sielanka.
Dobra, dawaj.
Utopia.
Mm. Dobra rybka, dobra.
Ugh.
Co tak plujesz?
That tasted like shit, man.
<laughs>
Well, you know, it is what it is.
Yeah? <laughs> And my fucking feet hurt. What about yours?
I'm good.
So you're a tough guy, huh?
Well, it's not like we have much of a choice here.
Pewnie, że tak.
Yeah. By the way, what are you in for?
Something I didn't do.
So you're innocent, huh? Well, aren't we all? I'm innocent too, you know.
<laughs> Klasyczka. Klasyczek.
Yeah, sure you are.
What about family? You got any?
Yeah. A wife. I hope. You?
Me too. And a kid. Alex. Fucking miss him, man.
Yeah, I hear you.
That piece of shit Harvey's gonna get what he deserves, let me tell you that.
So, let's go after him. Together.
Uuu.
Look, Vincent, I need to know what your story with Harvey is. Okay?
Pewnie.
All right. I was a regular guy with a boring bank job. One day my brother brings in a new client, Harvey.
Let me guess. Money laundering.
Yeah. Money was easy, but Harvey just kept coming in with more and more cash, and I couldn't handle it. It was too risky, so I told him I wanted out. He killed my brother as a warning. After that, I lost it. I planned on killing him, but the son of a bitch pinned it all on me. I was convicted for the murder of my own brother.
Wow. That's fucking rough, man.
Yeah.
Sorry.
So, uh, what's your story with Harvey?
You fucked me over, that's for sure. I mean, we were gonna... Wait, you hear that?
Oho.
Ah, shit.
Here we go again!
Here we go again.
<laughs>
Closing in. We gotta move.
Bracia pierdolec, no nie mogę, no.
Ah!
Just suck it up.
Don't worry about it, I got it.
<laughs>
Tu może nie ma eleganckiego du...
Te same mózgi, no te same mózgi, no. Te same mózgi to są, no.
Tu może nie ma eleganckiego duetu, ale <laughs> są bratnie dusze.
Elegancki duet zamieniamy na bracia pierdolec. <laughs>
To nie ta gra, to nie ta
No dobra, jazda, kurde,
So, you used to work in a bank, huh?
nowa seria.
Figures.
What are you implying?
Well, how should I put it? You're kinda uptight.
I'd rather be uptight than a loose cannon.
No tu, nie?
Thanks for the compliment.
You're welcome.
You know what?
What?
You're actually the first guy who worked in a bank that I've talked to without a gun in my hand.
O, no to w sumie chyba...
Would you look at that? You're making progress, Leo.
Chyba super.
Chyba super. Szukam jakichś znajdziek, ale no...
Coś. Nic nie
There's a
Chyba nic.
widzę.
house over there. Let's check it out.
Domek? Dom z papieru normalnie.
No, tak.
Ja kiedy wychodzi nowy?
Nie wiem, nie wiem. Ciekawe w sumie.
Słyszę konia.
Come on, help me with this.
A tu. Nie. Oto pan.
A to tylko Janek.
Potrzebujecie.
Give me a hand, Leo.
Leo Skoleta normalnie.
O.
No nie wiem, czy do czegoś takiego dwie osoby są potrzebne.
Aj tam.
Senator Will Williams.
The police are still on high alert after the spectacular prison escape two nights ago. The fugitives are still at large and considered highly dangerous.
Już dwa dni? Szybko to zleciało.
The state police put out a warning today, urging every law-abiding citizen within a fifty-mile radius of the prison
No.
Don't you worry, honey.
to stay vigilant.
Those two fools come around here, they'll get a
Lock your doors and windows
Oho.
taste of old Betsy.
and report any suspicious sightings.
Brzmi ciekawie.
Hey, I say we take them out.
Brzmi super.
Are you crazy? It's an old couple. We can't do that.
I don't mean it like that, man. I mean, we tied them up or something. We really need to change clothes.
Spoko.
We can't walk around like this.
I don't like it. It's better to get 'em out of the house.
What you have in mind?
See that barn over there?
Nie.
Yeah?
We release the horses.
Release the horses. How's that gonna help?
Trust me. They'll be forced to go get them back.
I don't know, man.
Jak w Red Deadzie, kurde. Um.
Nie mam pojęcia.
O, bo to...
Brzmi
Sure, whatever, man. Let's try it.
Bo to ono.
bardziej przekonanie
Okay, come on.
No.
niż, niż ta strzelba i ten
Lepiej brzmi, to prawda.
Crap.
staruszek.
It's locked.
Over here.
Ale skoczny skład.
How do you know they got horses in there?
No na pewno nie słychać, no.
It's a horse barn, Leo. What else should they have?
But still, you sound so sure. I mean, it could also be empty.
E, nie mogę iść do...
You hear that?
Yeah, I do.
do kurek. Mućka! Mućka! Daj mleko!
Weź. Mogę to przejść, p.
Sorry about this. I can't help but thinking about a big, juicy steak right now.
Już nawet nie chcę zjeść trawy, jak powiedziałeś o steku, frajerze. Po co ją zestresowałeś?
Co mam to zrobić?
No zobacz, nie chcę.
Nic.
Uparta krowa. E...
Eee.
Janek ślepy jak zawsze.
A tu jest debil. Eee,
Janek, Janek, Janek.
Co no? Co, co, co chcesz?
Oj, dużo rzeczy chcę. Ej, ja byłem pierwszy!
Żebym nagrał G T A, ja wiem.
Co?
<chuckles> Żebym G T A nagrał, ja wiem, o co chodzi.
Nie była.
No, G T A.
No, online w niedzielę, no, masz rację.
All right. Now we just need to let the
<laughs>
To też, ale...
horses out.
<laughs>
G T A Online w niedzielę, tak jest. Jeszcze jak.
Hey, Leo, this might make enough noise to scare. We should probably release the horses first.
Beton! Betoniarze.
Betoniara. Mogę włączyć maszynę? Nie. Co to jest? A. A twoja betoniara.
There are the horses. Let's release them.
One down, two to go.
Yep. Let's free them all.
Hej.
Now we just need to scare them out of here.
Już lasso jakieś, żeby...
Tu jesteś, no.
Można? To, to jakaś lina, nie lasso.
Możemy podpocząć drugą dupę.
Come on, get moving.
You're free to leave now.
Tak, a ten koń patrzy się jak na idiotę. Czy...
Ah, it's locked.
Czy nie mogę otworzyć drzwi?
Time to move.
Otworzyłeś te drzwi w końcu?
Tak, wiem.
It's locked. Can't open this one.
Come on, let's get this thing down.
Co trzeba zrobić?
Na górę. Co tam było?
Eee, Nie wiem właśnie. Oj, czekaj. A, to jest potrzebne. Przestraszam i ucieknę, dobra. Okej, to ma sens.
No na pewno...
Oh, hell, the horses are escaping, honey.
Oh, dear. Didn't we lock the barn?
Of course I did. Come on, let's go.
Oj, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł teraz. Jak dziadek... A nie, dobra.
Nie, no dobrze będzie.
A nie, no dobra, myślałem, że dziadek do...
Bierzemy broń w razie czego i ten.
I told you.
Yeah, let's just hope these horses keep running.
do stodoły przyjdzie.
They will.
Oj. Kamera, dobry.
Czekaj, chcę jeszcze wrócić.
Samochód, kurde. Cześć.
What's wrong with this lamp? Come on, you piece of shit lamp.
Halo?
I po co ja to zapaliłem?
Nie wiem.
<laughs> Nie mój prąd. <laughs> Można...
Świnka! Chodź tu na sabowe.
I prefer them fried.
Hm?
Czy można wyjść?
Jest.
Up you go!
Jest. Zostaw to.
Let me give you a boost.
Zajebiste!
Never really been a hat man.
No chodź się przebierz, kurde, nie bandyto.
Zajebiste! Mogę z każdą kurą?
Hey, Vincent, check this out!
Looks better than expected.
A flying chicken!
No zostaw je no! Chodź to, kurwa. Weź ten kapelusz, no, kurde.
Czekaj, jeszcze do świnek idę. Mogę iść do świnek? Schabowe, chodźcie.
Man, rolling around in mud all day must be pretty nasty.
Co mogę z świnką zrobić?
No nie weź tego.
I knew it. Smells like shit.
E,
I
This must be one of the
śpią tutaj.
can't believe this thing turns into delicious bacon.
new fancy ones.
Mogę ich obudzić? Łe.
I used to be pretty good at this.
Jeszcze krowy przecież są. Ja chcę do krów.
Steady now.
Do steków.
Oh, damn.
Hejcie.
Ale chyba nie przejdę. Co nie? Krowy są pod ochroną. Na to wychodzi. A może?
Hey, Leo, there's a wardrobe here.
Są jakieś ciuchy, tu są jakieś ciuchy.
Let's change.
O, dobra. Co drzwi zamykasz, debilu? Przebieraj się. O, fajnie. Wyglądam, hej. To jest samochód, dobra. Idziemy.
A nie, nie da się. A nie. Nie, nie da się.
<laughs> Tam łazi, nie.
Hey, Bessie.
Nie mogę.
Want some grass?
Nie.
No?
Gdzie jest auto, kurde, jakieś?
Fuck you too.
Z tyłu pewnie będzie?
Czekaj, panie, ja jeszcze się muszę przebrać.
A to ty, Jezus, się przestraszyłem.
Fajny horror. <laughs>
Nie myślałem, że przystanek ktoś.
Rzucaj podkowami.
Ktoś ten tutaj.
Brzmi fajnie. E, czekaj!
Idzie, ale...
Ja też chcę.
Co jest?
A mogę to poznać? Kotek.
Kotek.
Goddamn cat.
Kurde, no.
Damn, this is a big-ass gun.
Biega gun.
A gas canister.
Kanister. Okej.
Oh, shit.
I bet it still has some gas.
It's not working.
O!
Łe, nie działa. Ale to jest amunicja, można by było wziąć. A widziałeś to?
Czy to się, kwalifik- czy to się kwalifikuje, kwalifikuje jako samochód? Chyba nie. <laughs> Raczej nie.
Boom!
Damn it.
Za szybko.
No tak, Mazu se gra, a ja kurde ten. Chodź tu, potrzebuję cię na bandyta.
To jest sielanka utopia.
Yeah.
<laughs> Chodź tu, kurde. Zaraz tam ci wrócę i będą ten. Źli.
Oni nie wrócą.
Fuck. Almost there.
O!
Damn it.
Damn it. Fuck. Damn it.
Damn it. Fuck. Uh-huh.
Co ty kurde w Sea of Thieves grasz, że co na... <laughs> Co na banjo kurde tam dupisz?
Tak.
Chodź tu, bo czekam kurde na bandyto.
Jeszcze się nie przebrałem, a ty.
Plecy mi, plecy mi wysiądą kurde od tego trzymania tu no.
Almost there. Damn it.
Ech.
Radio? Co w radiu leci?
No, no. Taka to robota no. Z tobą.
Ja tu się delektuję grą.
Go.
Dobra, jaki ja muzyk. Janko muzykant normalnie.
Jest tam, o, to jest coś.
Damn it.
W środku.
Fuck.
Jest coś jest.
E, kapelusz. Mój kapelusz. Czemu nie, za... nie mogłeś założyć pewnie?
No, zdejmował od razu. No szkoda.
E, karty czy są jakieś.
Okay, let's get it right this time.
Był tam domek z kart, ale... Ale go rozdupiłem.
No właśnie widzę.
I always wanted to learn how to sew.
Robiłem już to może jak coś.
A ja wiem.
Chowaj tu.
Ja tutaj sobie patrzę.
No to patrz na moją stronę z czasem, no. Ja tam patrzę na twoją stronę czasem. No przebierz się, chłopie, błagam cię, no. No, no chyba.
Haha, looking good, man.
<laughs> No widzisz, nie zrobiłeś tego.
Tam.
No a tu będzie przebranie się. Czy mogę zrobić kąpiel?
Yeah, still got the looks.
Chyba nie.
Nie, nie da się.
Przez okno możesz. Kurde, fajnie.
Nie podglądaj.
Szkoda, że zamknął te drzwi. Uuu!
Uhuhu.
Yeah, this will do.
A styluwa fajna.
And the shotgun might come in handy.
A skąd ty masz shotguna?
Wyjął z, z, z tyłka gdzieś.
W sumie skąd?
Hey, my grandma had one of these.
Masz amunicję do, do, tam, do tego?
Co?
Gdzieś tam była na dole.
Byłaby.
Amunicja.
No.
Ty można iść spać?
No chyba.
<laughs> Nie.
Chodź tu kurde bandyto, no, bo cię walnę zaraz.
No to wali, ja mam shotguna, zobaczymy, kto wygra.
A? Chcesz strzelać? Dobra. No Masu, chodź tu do...
Dobra, to już nie ma.
Nie przeciągaj, błagam, no.
No co, trzeba eksplorować, no.
Nic nie ma ciekawego, no chłopie.
A skąd wiesz?
Wyłaź przez to okno i mnie wkurzę. A na ścianie jeszcze była tam broń jakaś.
Była. No to właśnie widzę, jak ty patrzyłeś na mój ekran.
No, na twój cały czas nie, no ale... Co jakiś czas tam zerkam, no.
Ah, oh, wish I had this one in my... Hmm, what kind of shit do they read?
Będzie książkę czytał. Chłopie, mamy uciekać z więzienia, a nie książkę czytać.
No to uciekliśmy. <laughs> Czy nie?
Zaraz to znowu, znowu złapię, jak to będzie. No dalej, kurde.
No to wtedy będzie twoja wina.
Aha, fajnie.
On chciał związać przecież. I wtedy byłoby... No.
Oh, I can't even remember the last time I had a cookie.
To było jeszcze gorzej. By nas ten złapali.
Might as well give them a hand with the dishes.
No, kurwa. Trzymajcie mnie, no nie, nie wytrzymię.
<laughs> Rączki umyte po jedzeniu.
Hmm.
Zostaw, zostaw tę kiełbę, no.
Looking over here.
I co z tym? Aha, będzie się tak stał i patrzył.
Let's see what they have.
Pranie im jeszcze to zrób, kurde.
Milk. That's good for the bones.
To będzie
Zamycie.
This fucking war, man.
Wietnam. <laughs>
Wojna w Wietnamie, no. Dobra, to chyba wszystko. Chyba już nic nie ma. A nie, telefon. A, telefon widziałem, ty robiłeś.
Tak. Na policję dzwoni, żeby się sprzedać.
Uh, hi. Is this Steve? No? Rob?
Hop.
No?
No.
Haven't cleaned myself in days.
Myju, myju, myju. Trzeba ładnie wyglądać. Szkoda, że się lustrzenie. Dobra, umyty.
Puść mi prosto w oczy.
Jesteś piękny, uroczy, popatrzcie w moje oczy.
Oj.
Nie macie go świata? Śmigus dyngus zrobić. Chodź tu.
Dawaj.
A, w ten sposób.
Poleciało w kosmos.
Shit!
Shit. Hop.
I blisko.
Prawie.
There's no way you're beating that.
Daj mi. Jak się to robi?
Lewym.
Ale okej, okay, czekaj, muszę wyczuć.
God damn it. A perfect throw.
To?
To jest. No, za, za sześć.
Oh, miss. I want to see
S?
To?
Leo do a better throw than that.
Cheater, cheater,
S?
The match, I'm the champion.
cheater. Cheater.
S? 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 S?
Cheater, cheater, cheater. Auto aima miał.
A tu, okej.
Kotek, Kitek, gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś, Kitek? Chcę cię pogłaskać. Tu jesteś.
Okay. To tam na półce, no. Chyba cię nie lubi.
To jest chyba rzeczywiście dziki kot.
Dziki kitek, no. Dawaj, no.
Get over here and help me with this door.
No zaraz, no jeszcze nie. Jeszcze tam nie doszedłem. Traktorek. Łodaj pole na traktorze.
Weź sobie wiagę jakąś, co, bo długo ci to zajmuje.
Rowerek! Rowerek! O.
Let's chop some wood.
<laughs> Słyszałeś, co powiedziałem? Ale jak nie, to może lepiej.
<laughs> Niestety słyszałem. I jeszcze nie potrzebuję. Jak widać, długo jeszcze to działa, więc...
To ja mówię, że no kuźwa. O tu hopie, bo czekam.
No ja tu dziadkowi pomagam, nie widzisz?
Hopie, no chodź tu, bo czekam.
No to czekaj.
Nie przedłużę, że hopie.
Akurat trzeba przedłużać, bo prawie pół godziny, więc no, czas antenowy się kończy.
No bo mi, bo mi plecy siądą, nie? A co jest za tymi drzwiami? Dowiemy się w następnym odcinku. <laughs>
No dobra, skoro tak Janek powiedział, to, to niech tak będzie, więc no...
Some help, please?
Widzimy się w kolejnym odcinku. O. I do zobaczyska.
Cześć, cześć.
Tędy można byłoby wejść.
Gdzie ty się gdzie ty wspinasz, chłopie, no zostaw.
<laughs> Wróciłem! <laughs>
Nie mogę, kurwa, no.
Więc do zobaczyska, do następnego.
Nie mogę.
Siemanko.
Pa, pa.